Specjalna strefa ekonomiczna. Czy może być szansą dla mieszkańców? Wszyscy je kochamy. Mieszkańcy Dobrodzienia o swoich matkach. Przeniesiemy się również na majówkę nie tylko z żaglami. Dzień dobry, Martyna Jaroń. Dziś wyjątkowo mam ogromną przyjemność poprowadzić wiadomości z najwyższego punktu w Dobrodzieniu, z wieży kościoła na rynku. Na samym początku ważna informacja zarówno dla przedsiębiorców, jak i osób szukających pracy w Dobrodzieniu. Radni zdecydowali, że na terenie gminy powstanie specjalna strefa ekonomiczna. Dla przedsiębiorców to wsparcie i niższe podatki, a dla mieszkańców szanse na nowe miejsca pracy.
Jeszcze chodzą do szkoły, choć już za kilka lat wkroczą na rynek pracy. Czy młodzi dobrodzienianie znajdą tu swoje miejsce zatrudnienia, czy być może wyjadą za granicę?
Myślę, że jednak wyjadę, no ale będę często wracać, bo tutaj mam rodzinę i znajomych.
Chciałbym zostać w województwie opolskim, tak w Dobrodzieniu. No.
Nie wiadomo, czy by tutaj dałoby się znaleźć pracę.
Tutaj takiej dobrej oferty pracy raczej się nie znajdzie, no chyba że się jest stolarzem albo takim właśnie ktoś, kto pracuje tak wysiłkowo.
Planowałem wyjechać sobie do Holandii albo gdzieś. Jest bardziej płatna praca, a w Polsce no to tak, tak średnio bym powiedział.
Wolałabym wyjechać, ale później wrócić, bo tu jest rodzina, wszyscy przyjaciele.
No, podoba mi się tutaj. Byłem też kiedyś w Niemczech, było bardzo fajnie, ale jednak chcę tutaj zostać.
Patrząc na to wszystko naprawdę z przerażeniem, z przerażeniem i z takim smutkiem, że większość tej młodzieży stara się wyjechać.
Jednym z rozwiązań problemu zatrudnienia może być specjalna strefa ekonomiczna. Blisko trzy hektary ziemi to teren, który już niebawem będzie należał również do przedsiębiorców. Jakie z tego płyną korzyści?
Taki przedsiębiorca, który ewentualnie e, zacznie działać w specjalnej strefie ekonomicznej, będzie miał ulgi ze względu na przynależność do strefy i niepłacenie podatku dochodowego, jak również niepłacenie podatku od nieruchomości przez okres trzech lat. Ten teren, który zamierzamy do tej strefy włączyć, jest terenem płaskim, praktycznie już w połowie półuzbrojonym. Ta strefa będzie zlokalizowana przy obwodnicy, przy drodze krajowej czterdzieści sześć, niedaleko nowo powstałej Dobroteki. Ja myślę, że najszybciej uda nam się właśnie pozyskać inwestorów, którzy tutaj już są zakorzenieni, którzy ewentualnie planują rozbudowę swoich zakładów stolarskich i tak naprawdę na nich najwięcej liczymy. Na tą chwilę jest pozytywna decyzja zarządu Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej o włączeniu naszego terenu. Natomiast zanim ta specjalna strefa tam zacznie funkcjonować, to musi na to wyrazić zgodzę, zgodę Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju.
Choć procedura administracyjna jest długotrwała, specjalna strefa ekonomiczna może przynieść korzyści zarówno przedsiębiorcom, jak i mieszkańcom.
W Dobrodzieniu można rzec, że najważniejsza majówka nie odbywa się w pierwszy weekend miesiąca, a wówczas, gdy wszyscy całymi rodzinami możemy popływać z żaglami. W tym roku impreza będzie ze zwiększoną siłą, a dokładniej silnikową. Sprawdziliśmy z kamerą, jak radzili sobie pasjonaci tych wodnych sportów.
Wiatr, moc silnika i fale radiowe. Takie połączenie to świetna zabawa, jednak żeby model mógł znaleźć się w wodzie, trzeba poświęcić sporo czasu.
Praca nad, nad tym modelarstwem to są takie dwie jakby dziedziny. Jedna to jest ta mizerna robota, którą się wykonuje w pracowni modelarskiej, a druga część to już ta bardziej zabawowa, rekreacyjna, która jest nad wodą, czyli pływanie zbudowaną jednostką na stawie czy na jeziorze.
Na dobrodzieńskim zbiorniku pływały modele silnikowe, jak i żaglówki. Fanów jednych i drugich nie brakowało.
Jedni wolą żaglówki, jedni wolą te silnikowe. Synowie wolą żaglówki, ja wolę silnikowe. No, to nie ma jakiegoś tam powiedzmy konkretnego odzwierciedlenia, nie? Ale kiedyś też pływałem żaglówkami, to jest bardziej, bardziej stresujące.
Jednak dla widzów jest to czysta przyjemność.
Nawet podziwiam tych wszystkich konstruktorów, bo to trzeba, żeby wybudować taki statek, to trzeba mieć chyba precyzyjną taką, aż że powiem, chirurgiczną precyzję.
To te modele są fajne. Kiedyś też robiłem modelarstwo, ale to z drewna wszystko. No a tutaj to silnikowe wszystko bardzo pięknie to wygląda.
Mimo że są to zawody, od wyniku ważniejsza jest pasja.
No i sprawia nam frajdę, spotykamy się na wodzie, są bardzo fajni ludzie, bardzo fajne towarzystwo, miła atmosfera. No i przede wszystkim to, tak.
Modelarstwo to zajęcie dla każdego. Jest to dobra alternatywa dla młodzieży.
No, mnie zainspirowało to, że można cokolwiek zrobić na tym, nie? Że bardzo fajne rzeczy się robi, na przykład jak modele pływają. Jest to dosyć ciekawe zajęcie.
Budowa modeli no to jest rozwój techniczny dzieci. Później jak stają się na przykład inżynierami czy e, uczestniczą w szkołach technicznych, e, no, mają tą łatwość, tak, zapoznania się z tym, jaki to jest materiał, e, jak wyglądają plany modelarskie.
Jak w każdym sporcie, także i tutaj obowiązują pewne zasady.
Modele są wierną kopią oryginału, dlatego komisja sędziowska ocenia ich jakość i staranność wykonania i za to może zawodnik otrzymać do stu punktów. Następnie modele, które zostają ocenione, pływają na wodzie po trójkącie. Muszą przepłynąć tor w siedem minut i to ocenia również komisja prawidłowość tego przepłynięcia i czas.
Majówka z żaglami na dobre wpisała się w kalendarz miasta, gromadząc uczestników z różnych stron Polski.
Jest pani, która reprezentuje Ełckie Centrum Kultury z Ełku. Mamy panów z Poznania, z Łodzi, z Chojnowa, z Oświęcimia.
Uczestnicy zostali nagrodzeni pucharami oraz symbolicznymi medalami. W tegorocznej edycji zagościł nawet Pegas, który doda skrzydeł jednemu z uczestników.
To jest puchar przechodni, który przechodzi właśnie Od jednego modelarza do drugiego. No zależy jak zostanie, który zostanie wytypowany modelarz, który to zabierze do domu.
Dobrodzieński rynek zamienił się w port, gdzie zadokowały pływające modele. Po skończonych zawodach można było wysłuchać morskich opowieści i w świetnym towarzystwie spędzić majowy weekend.
Aby dowiedzieć się więcej o modelach silnikowych, więcej o nich w programie Sęk w tym, w którym był gościem pan Krystian Brylka wraz z synami. Mama to osoba najważniejsza w naszym życiu, za co najmocniej w świecie ją kochamy, sprawdził to nasz reporter na ulicach miasta, które jest właśnie za mną.
Każdego ranka stoją w kolejce po ciepłe pieczywo. Dbają o porządek w naszych domach. Zawsze pamiętają o ważnych wydarzeniach, o urodzinach, imieninach. W upalne dni nas rozpieszczają. Takie są nasze matki. Zapytaliśmy mieszkańców Dobrodzienia, za co je cenią.
Za wszystko, za całe życie.
Za taką, jaką jest.
To jest najważniejsza osoba w życiu oczywiście, przecież nie? No.
Za to, że jestem.
Nie mam mamy już.
Dużo mnie nauczyła. Na rowerze jeździć. Do szkoły mnie wysyłała.
Moja mama jest wspaniała. <laughs> No, jest dobra. Nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu kocham ją, bo jest moją mamą. Nauczyła mnie wszystkiego, co ważne w życiu.
Gotowania, uczciwości, szczerości. No po prostu mama wychowała.
Dobroć, życzliwość, tak jak mama.
No za to, że jest, za miłość.
My tu jesteśmy na Śląsku. Matka to ma coś takiego jakby była najważniejszą osobą w rodzinie. Matka to czyli świętość.
I takie są właśnie nasze matki. Miłe, ciepłe i serdeczne. Pamiętajmy o nich nie tylko od święta, ale i na co dzień.
A teraz czas na wydarzenie nadchodzące trzydziestego pierwszego maja. Z okazji Święta Dziecka Klub Malucha w Dobrodzieniu wraz z grupą matek organizuje piknik. Serdecznie na niego zapraszamy.
Dzień Dziecka w Dobrodzieniu to zawsze jest bardzo złożona impreza. Odbywa się najczęściej w Domu Kultury. Przygotowujemy zwykle dla dzieci przedstawienie. Teatr działający przy Domu Kultury Mamy Mik przygotowuje w tym roku przedstawienie smerfowe. Występują dokisiaki. Przygotowujemy wystawę prac malarskich młodych artystów, prawdziwy wernisaż. W, w tym roku y, mieszkańcy mogą się spodziewać lekkiej zmiany, ponieważ zupełnie niedawno zawiązał się w Dobrodzieniu klub Malucha, klub młodych, aktywnych mam, które mają swoją propozycję na ten dzień.
Na koniec w imieniu Dobrodzień T V serdecznie dziękuję za ponad dziewięćset polubień na naszym facebookowym fanpage'u. Oczywiście liczymy na więcej. Dziś dziękuję za uwagę. Było to niesamowite przeżycie znaleźć się na tym najwyższym punkcie w Dobrodzieniu. Do zobaczenia!